Wasza Ekscelencjo, Szanowna Pani Ambasador, Panie Marszałku, Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Panie Burmistrzu, Szanowni goście wszyscy tutaj dzisiaj przybyli, wielebni księża. Przybyli tutaj w dzień szczególny, dzień Święta Niepodległości Gruzji. 105 lat temu, po krótkim okresie funkcjonowania Federacji Zakaukaskiej, Gruzja 26 maja 1918 roku ogłosiła niepodległość. To było wielkie święto i wielka radość dla wszystkich Gruzinów. Walerian Tewzadze, wtedy młody chłopak, wspominał, że radość, jaka panowała wśród jego bliskich, była ogromna. Po 117 latach niewoli wreszcie powstaje wolna, niepodległa, samodzielna Gruzja. Walerian Tewzadze był żołnierzem tej niepodległej Gruzji. Był oficerem uczestniczącym w najważniejszych działaniach. Tamta niepodległość trwała niestety tylko niespełna 3 lata. Walerian Tewzadze był jednym z jej obrońców, obrońców niepodległości, obrońców Gruzji. W połowie lutego 1921 roku na Gruzję napadło Imperium Moskiewskie, bolszewickie Imperium Rosji. I po heroicznej walce, heroicznej obronie Gruzini musieli ulec. Nie mieli w tej walce szansy. Walerian Tewzadze wraz z innymi oficerami, a także podchorążymi z Batumi ewakuował się, a także rządem gruzińskim, który później funkcjonował w Paryżu, ewakuował się przez Turcję, Grecję, dalsze kierunki to były Niemcy, Francja, a dla żołnierzy gruzińskich przede wszystkim Polska. Ponad 100 gruzińskich żołnierzy trafiło do Wojska Polskiego, podpisało tutaj kontrakty i razem z polskimi żołnierzami na specjalny rozkaz marszałka Józefa Piłsudskiego szkoliło się po to, żeby w przyszłości móc odzyskać niepodległość dla swojej ojczyzny.
Walerian Tewzadze bardzo całe życie tęsknił za Gruzją. Jak możemy przeczytać na jego nagrobku, to fragment jego testamentu. Jako Gruzin chciałbym być pochowany w Gruzji, ale jestem szczęśliwy, że będę pochowany na ziemi dzielnego i szlachetnego narodu polskiego. Zawsze w momentach zwątpienia lubię czytać to zdanie, bo to zdanie wyjątkowo piękne, pokazujące, jak wielka może być przyjaźń między ludźmi z różnych narodów, ale jednak ludźmi jednego ducha i jednego umiłowania wolności. Oprócz Waleriana Tewzadze do Polski trafili inni oficerowie, kilku generałów. Kilku z nich miało później stracić życie w czasie II wojny światowej, po kampanii wrześniowej, niektórzy w czasie kampanii wrześniowej.
მე ვარ პოლონეთის რესპუბლიკაში საქართველოს ახალი ელჩი დიანა ჟღენტი და ჩემთვის დღეს დიდი პატივია თქვენთან ერთად ამ ვითარებაში შეხვედრა.
Jestem ambasadorem Gruzji w Rzeczypospolitej Polskiej, Diana Zhgeti, i jest mi niezmiernie miło spotykać się z Państwem w tak ważnym dniu. Dzisiaj zebraliśmy się, bo jak wiadomo, jest Dzień Niepodległości Gruzji w celu obchodu tego pięknego święta i uczczenia pamięci wielkiego bohatera dwóch narodów, pułkownika Waleriana Tewzadzego. Drodzy rodacy, chciałabym życzyć wszystkiego najwspanialszego z okazji Dnia Niepodległości Gruzji, a naszej ojczyźnie życzyć pokoju i zjednoczenia. Pragnę również skorzystać z okazji i naszym polskim przyjaciołom złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Matki. Pragnę serdecznie podziękować wszystkim za obecność i zwrócić się z prośbą o oddanie hołdu pamięci pana pułkownika i wszystkich naszych bohaterów.
Żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przy grobie podpułkownika dyplomowanego Wojska Polskiego Waleriana Tewzadze w Dzierżoniowie, aby złożyć hołd bohaterowi dwóch narodów, którego cały życiorys naznaczony był sprzeciwem wobec dwóch ludobójczych totalitaryzmów. Pamiętamy o bohaterskim synu ziemi gruzińskiej, który wobec okupacji swej ojczyzny przez nieprzyjaciela w Polsce odnalazł schronienie i nowy dom oraz jej oddał bez mała wszystkie wojskowe i czysto ludzkie talenty. Pochylamy głowy w skupieniu i zadumie, przywołując pamięć wszystkich niezłomnych bohaterów Polski i Gruzji, którzy na przestrzeni wieków ginęli za wolną, niepodległą i suwerenną ojczyznę. Wzywam was, córki i synowie narodu polskiego i gruzińskiego, bohaterscy obrońcy swych ojczyzn, którzy po wielkiej wojnie stawialiście opór najeźdźcy. Wołam wszystkich, którzy w obronie niepodległości i wolności przeciwstawili się zniewoleniu swych narodów i narzuconego siłą komunistycznemu reżimowi.
Stańcie do apelu!
Trzyma! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Ładuj! Salwą! Marsz! Zabezpiecz broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg, krok na wprost, marsz! Baczność! Na prawo! Bacz! Baczność! Bocz!